Nowa produkcja! Ale śmiechy śmiechami, a ja jadę na najnowszy challenge lekutko zestresowany. I to nie zestresowany dlatego, że będę pobijał jakiegoś koma, ale dlatego, że będę trenował Piotrem, zawodnikiem, który nie ma jednej nogi. Nie boję się z tego powodu, <laughs> tego treningu, ale może jestem lekko zestresowany, bo może nie do końca będę wiedział, jak się zachować. Czy jak zrobimy mały, jakieś takie małe przyspieszonko, mały sprincik w kręceniu jedną nogą, czy będę w stanie w ogóle cokolwiek zdziałać. No i tak poza tym, ja muszę koniecznie się z nim spotkać i kurde przybić mu piątkę, powiedzieć, że <laughs> to jest kompletny, noprawny kozak.
Piotr.
Łukasz.
Już nagrywasz?
<laughs> No pewnie. Piotr mi kazał odkręcić pedał od roweru, żeby było sprawiedliwie i ja się yy, obawiam. Ludzie robią coś takiego, że sobie zakładają ramiona korby, żeby były tak
Mhm.
równolegle i trenujesz technikę pedałowania pełnymi obrotami.
No, jak zając. Mhm.
Dobrze, dobrze. Zobaczymy. Sprawa jest skomplikowana. Proszę bardzo.
Jest tu w ogóle kiedyś?
Nie, tylko byłem w tym jelonku. Ono gdzieś tu jest, to jelonko.
Jest, ale tam nie pojedziemy, bo byś zdechł pod tą górę jedną nogą.
<laughs> No.
To sobie pojedziemy właśnie w lewo i tam na Kamienicę Królewską i z Kamienicy Królewskiej pojedziemy sobie prosto przez taki las. Drogą asfaltową, ładną, jedno z moich ulubionych miejsc.
Tak. Dobrze. Odjazd. Ile ty już trenujesz? Kolarstwo.
Wiesz co? Nie wiem, chyba z trzy cztery lata? Znaczy, bardziej chyba trzy.
Okej. Aha, a jakieś inne sporty?
Piłka nożna. Przez trzy lata.
Z tymi kulami.
No.
Aha.
Reprezentacja Polski.
Ja oglądałem jakieś mecze, tam gdzieś na, na necie mi się przewijały, to są spektakularne tematy czasami.
Kurde, kaskaderskie wręcz.
Zwłaszcza, zwłaszcza jak idzie jakiś właśnie jakaś akcja grubsza i trzeba się złożyć do strzału i gdzieś tam rzucić tę kulę czy coś i się przewrócić i potem się zbierać, nie?
Aha. Ale mało tego, przy tym trzeba uważać, żeby w razie przy tym rzucaniu piłki piłka czasami yy, nie dotknęła kuli, nie?
No.
Bo masz czerwoną kartkę za to.
Aha, tym sobie nie można, to jest jak ręka.
No.
No tak.
Tu pojedziemy jeszcze prosto, tu pojedziemy jeden za drugim.
Dobra. D odpada po raz pierwszy. Czekaj! <laughs> Już jadę, już, już. Jest, wiesz co, miałem ten kapcia. No ja nie, nic nie wskazuję, żebym ja ukończył ten trening w takim stanie.
Ukończysz, ukończysz.
Tak.
Co ty się tak nastawiasz negatywnie?
No bo ja czuję, co mi jest, nie? No.
Jedziemy? Jedziemy.
Jestem, jestem.
Dobrze.
Ty, a powiem ci, że nawet nie tak łatwo się kierownicę puszcza.
No bo kurczę, może zachwiać, nie?
No. Jednak jest niestabilnie. Jak chciałem picie wyciągnąć czy coś, to nie ma szału.
A spróbuj, jak kręcisz lewą nogą.
A na skos jest lepiej.
Na skos chyba lepiej, no.
No. Hm. No.
Na tych mistrzostwach, teraz jak byliśmy, to od nich się sporo nauczyłem, bo przykładowo ja myślałem, że ja mam przerzutki e, kasetę z tyłu jedenaście trzydzieści sześć i myślałem, że to mi wystarczy na mistrzostwa, nie?
No. No.
Że to jest taki uniwersalny, jakieś uniwersalne przełożenia, jeżeli chodzi o jedną nogę.
No. No.
Tymczasem okazuje się, że na podjazd pod ściankę dziewiętnastoprocentową to jest za mało. Ja już bym musiał mieć, kurde, jakieś przełożenia najlepiej od e, M T B, żeby sobie, wiesz, potem móc oddech złapać, a nie, że cały czas się męczysz, nie?
No. No. M T B. Tak, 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 tak. A ty jak tobie się ciężko robi i masz duże obciążenie, to wstajesz jakoś? Czy się nie wstaje?
Nie, no właśnie nie mogę. Tak jak przed chwilą się kołysałem, tak lekko, to to jest moje takie
Czyli rękami trochę się podciągać jakby, tak?
takie mega obciążenie, to jest, wiesz, w ten sposób już, nie?
Coś... No, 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 trochę ciałem, dobra.
To jest kołysanie, nie?
Rozumiem.
Tułowiem.
Tak jakby biodro blokujesz i całym ciałem przepychasz.
Mhm. A robisz jakieś treningi takie, powtórzenia, interwały, coś takiego?
Interwałki sobie robię, interwały. Interwały. Co, rozgrzała się noga?
Bardzo czuję udo.
Tak? A biodro jak?
Nie, to luz, ale czuję po prostu udo w sensie od dołu, nie? Coś, co w ogóle by mi do głowy nie przyszło, że to działa na co dzień.
No.
<laughs> Mogę.
Tylko udem nie mogę dobrać.
A ty jakieś gleby miewasz również?
E, no miałem ostatnio.
Ale no, ale wynikające też z tego, że nie możesz się podeprzeć na przykład?
Nie, raczej z tego, że mi samochód wymusi.
Aha, aha. No bo ty musisz się pilnować, żeby zawsze na lewą stronę się przechylić przy wypinaniu na przykład, nie?
Ty pilnować się musisz, żeby pamiętać, którą chcesz wypiąć, a ja wiem.
Ja te, ja, no ja, ja się muszę pilnować ze wszystkim teraz, nie?
A ja, a ja zawsze wiem, że jak chcę lewą wypiąć, to ja zawsze wiem, mam taki odruch po prostu.
No tak, ty, no tak.
A aczkolwiek zdarzało się czasami, że trzeba było...
Lądować na prawo.
E, znaczy nie, lądować tylko jak w stójkę przechodzisz, to wiesz, kierownicę trzepiesz na prawo, lewo, to że się przechyliło na prawo właśnie i trzeba było się ratować.
Aha, aha. Aha. Wyznaczymy sobie jakieś miejsce
No.
i zrobimy na trzy cztery taki tam parosekundowy gaz, dobra?
Dobra.
Zobaczymy, jak, jak to wygląda u ciebie. trzy, cztery. Ja pierniczę, ale idzie jak wściekły. Nie, pozamiatane. Taki ze mnie kur... sprinter zadychę. No teraz powoli trochę, nie? Mnie zaorało tym przyspieszeniem. Ja mam trudniej tak naprawdę od ciebie, bo mam tą nogę cięższą, może tak do tego podejść. A ile godzin w tygodniu robisz mniej więcej?
Wiesz to różne, to zależy jak z pracy wrócę z...
Tak.
Staram się tam, wiesz, te trzy cztery treningi robić w tygodniu, nie?
No. A największy dystans?
sto czterdzieści, ale tak rekreacyjnie.
Idę na koło mu. To jakaś ściana tu jest dla mnie, tak? Cieszę się.
Dasz radę.
<laughs> Jestem i wypinam się na lewo. O, no dobrze. Wjechałem. O,
Dobra górka, nie?
no nawet mnie bolą, wiesz co, barki, ramiona.
A próbowałeś tutaj ten trik z tym hajtaniem w przód?
O. Wszystko próbowałem już tutaj, no. Już tylko koło mi nawet przednie się podnosiło trochę.
No, no.
Od, od tego nacisku, nie?
Dawaj, jedziemy, żeby ci noga nie uschła.
O ja. Teraz już dojadę, ale czuję taką po prostu różnicę temperatur lewej i prawej nogi. Prawą mam ścierpniętą na maksa, a lewa płonie. <laughs>
Moje gratulacje.
Ile byliśmy?
dwadzieścia...
dziewięć siedem, no już nie będziemy dokręcać do trzydziestu. To twoje, ale sobie przykręcę od razu.
Czekaj, to ja przyjdę.
O ja, ale nie trzeba było przykręcać na trasie, co jest moim wielkim sukcesem, uważam. Dobrze.
Zabawa fajna, nie?
No, ale dla mnie na, na właśnie półtorej godziny, nie więcej.
Wiesz, z czasem byś mógł sobie dokładać, nie? No kurde, różnica.
No, <laughs> jaki cyrk. Zimna noga po rowerze. Kto to widział? Często dla osób takich jak ty.
Życie zamyka się w domu.
Tak.
No.
Tak, o, łatwiej ci o tym mówić, no. A przecież, a możliwości są, patrząc, no może nie nieograniczone, ale ogromne, no można robić dużo rzeczy, bo jak w piłę grałeś, mówisz, czyli żeby się ruszać, ale no, żeby wszyscy się ruszali.
Ale nie chodzi tylko o niepełnosprawnych, o wszystkich.
Tak. I już mówiłem we wstępie, ale na pewno będzie ci milion osób pisało, że szacun, ale no ja tobie też chciałem powiedzieć, że szacun, ale to ty to, ty to na pewno wiesz i już to mówiłem, że nie są to rzeczy łatwe, Bo ja na przykład mam tak, że jak nie wiem, boli mnie palec, to mówię, a nie idę na rower, <laughs> bo mi się nie chce, bo coś tam. Czasami tak jest, że, że się nie docenia. Też ważna rzecz jest taka, że właśnie, że można, że, że możesz być jakąś tam inspiracją dla, dla innych, tak? I masz z tym, z tego co zaobserwowałem, bo jadąc tu też się zastanawiałem, kompletny luz.
No.
Na przyszły sezon jakieś cele?
Celem na pewno będą Mistrzostwa Polski i złoty medal, nie?
Złoty medal. Tego Państwu, znaczy Tobie życzę i dziękuję.
Dzięki.
<laughs> Czołem.
Trzymaj się.
Wow! No więc to była przygoda mocna. Jak mocna jest noga Piotra. Jeszcze czegoś takiego nie próbowałem. Oczywiście były jakieś tam, ja jeździłem treningi, gdzie się robiło jakieś powtórzenia jedną nogą, gdzie się robiło przysiady na jednej nodze, ale spróbujcie sobie, weźcie sobie, wsiądźcie na rower, wypierniczcie jeden pedał i przejedźcie trzydzieści kilometrów ciurkiem. No to jest naprawdę wymagająca rzecz i powinniśmy wszyscy docenić, że ten chłop lata tak od trzech lat i będzie latał kolejne sezony. Tak jak już ustaliliśmy, olbrzymi po prostu respekt za to, że mu się chce, bo przecież dobrze sami wiecie wszyscy, bo ja też to wiem, że wymówek mamy miliony, a Piotr, kręcąc jedną nogą, takich wymówek nie ma, po prostu kręci dalej. A i czasem się wywali na, na prawą stronę, ale trzeba sobie radzić. I startował w Mistrzostwach Polski, zdobył blachę i mierzy dalej w wyższe cele, w, w złoty medal. Kurde, żeby za patetycznie nie wyszło. <laughs> To jeszcze, żeby nie wyszło za patetycznie, chociaż należy się olbrzymi szacun, to po prostu no jestem zaorany. Jak mm, ten trening doprowadzi do jakiejś kontuzji mojej w związku z moją niesymetryczną pracą dzisiejszą, że wywali mi jakieś biodro albo strzelił mi jakiś mięsień, to będę Państwa oczywiście informował. Jak coś mi się zrypie w moim ciele, to dam znać, ale na chwilę obecną zmęczony, ale szczęśliwy, zaskoczony, dumny yy, i pełen podziwu. Wracam do chaty i to jest koniec produkcji. Ten, ten, ten.